Wracamy do kwestii podatków przy NFT, ponieważ rośnie skala tego zjawiska, rośnie liczba spraw, z którymi mamy do czynienia w tym względzie. I dlaczego w ogóle tak się dzieje? Otóż Komisja Europejska kilka miesięcy temu opracowała dokument, taki dokument prawniczo-podatkowy, który mówi właśnie o tym, że ten VAT przy NFT-kach może powstawać. Dlaczego w ogóle się zajęli tym tematem? Wskazali ogólnie, że chodzi o taką rosnącą skalę zjawiska, rosnącą ilość transakcji kryptowalutowych. No i z tego względu trzeba rozpoznać również tematykę podatku VAT. Otóż jeśli chodzi o to, czym są te NFT-ki, to są różne, różne interpretacje na to. Najczęściej się mówi, że może być to usługa elektroniczna, ale może być to też tak zwany bon różnego przeznaczenia, prawo majątkowe lub jeszcze, jeszcze coś innego. W ten czy inny sposób dąży się do próby opodatkowania NFT-ków, próby dosyć nieudolnej, bo patrząc na skalę tego zjawiska i przypadki, kiedy od tych NFT-ków płacone są podatki, no jest to bardzo, bardzo rzadkie, ale jednak trzeba się przygotować, że jeśli chcesz zrobić taki projekt oparty o NFT-ki, wykorzystujące NFT-ki, no to możesz się pojawić w tym względzie, możesz mieć po prostu kontrolę, dlatego trzeba zawczasu się przygotować albo robiąc ten projekt transparentnie i wybrać określoną instytucję prawną, o instytucję podatkową, albo zdecydować się na troszeczkę inne rozwiązanie, o którym powiem na samym końcu tego filmu. Jeśli chodzi natomiast o to, co organy mówią, to nawet twierdzą, że walidator przy transakcjach może być uznany za podatnika VAT, ale jednocześnie wskazują, że ciężko byłoby określić prawidłową stawkę w tym względzie, ciężko również określić, gdzie jest miejsce świadczenia tego usług, miejsce świadczenia tych usług, kto jest odbiorcą tych usług. Mówią też, co ciekawe, że w modelu Play to Earn tam gracz, jeśli dostaje w ramach nagrody tego NFT-ka, to wtedy nie jest traktowany jako podatnik VAT, więc tutaj w tym modelu Play to Earn nie byłoby problemu z podatkiem VAT, przynajmniej w tym roboczym dokumencie Komisji Europejskiej, bo wiadomo, że polskie interpretacje podatkowe mogą być nawet, nawet rozbieżne od tego. Tak jak mówię, to jest taki dokument roboczy, zobaczymy, jak ten rynek będzie funkcjonował w dalszym ciągu, bo MiCA, czyli to rozporządzenie unijne, natomiast kompletnie mówi, że nie dotyka tematyki NFT-ków i dopiero w przyszłości ma być opracowany dokument, czy trzeba to uregulować. Ten dokument, który tutaj rozmawiamy, czyli 1060, ma być taką zajawką, wskazówką dla organów skarbowych, dla organów krajowych, czy w ogóle dotykać tej tematyki NFT-ków pod względem podatku VAT. Możecie zobaczyć też w kontekście twórcy, że twórca również może być uznany za podatnika VAT. To jest właśnie taka dosyć, dosyć modelowy przykład tego, że jeśli jesteś jakimś artystą i tworzysz swoje NFT-ki i sprzedajesz je w ramach OpenSea, to będziesz uznany za podatnika VAT. Z tego właśnie względu ludzie często decydują się na przykład robienie takiej emisji do 200 tysięcy złotych, czyli zwolnienia podmiotowego z podatku VAT, żeby tego podatku uniknąć podmiotowo. Najczęściej oczywiście nikt nie odprowadza żadnych podatków, tylko robią to zupełnie, zupełnie anonimowo, też bez żadnego KYC. To jest właśnie ciekawy aspekt, że zobaczcie, normalnie przy walutach wirtualnych musisz zrobić KYC, a przy NFT-kach, które nie są walutą wirtualną, nie trzeba robić KYC, ale tak jak rozmawiam czasami z organami kontrolnymi, to mówią, że na potrzeby akurat AML-owskiej i tak i tak powinno się zrobić KYC, mimo że NFT-ki nie stanowią waluty wirtualnej, więc tutaj te organy kontrolne mają naprawdę bardzo ciekawe podejście do tego. No ja stoję na stanowisku, że no skoro NFT-ki nie są walutą wirtualną, to jeśli już robimy tą sprzedaż, to na pewno tego KYC robić się nie powinno. Wymagana byłaby tutaj zmiana ustawodawcy, no ale to są na razie pobożne życzenia organów kontrolnych, żeby KYC objąć również NFT-ki, co uważam, że niestety w przyszłości się zdarzy, ale niech to będzie bardzo daleka przyszłość. Możecie zobaczyć też, że są w innych krajach, to nie tylko w Polsce, że interpretacje podatkowe wyszły, że te NFT-ki mają być opodatkowane podatkiem VAT. Również w innych krajach, tutaj tak jak zostały wymienione, możecie zobaczyć sobie szczegóły w artykule, tam również mówią, że ten podatek VAT powinien występować. No ale okej, to co wspomniałem na samym początku filmu, co robią ludzie najczęściej, jeśli już chcą zrobić projekt transparentnie i ściągnąć środki później do Polski? Otóż robią projekt tak, że zakładają spółkę zagraniczną, ale nie żadną Estonię, Litwę czy Maltę, Cypr i tak dalej. Robią to w ramach spółki poza Europejskim Obszarem Gospodarczym, po to, żeby nie mieć tej ścisłej wymiany informacji podatkowej, żeby to nie było tak transparentne, żeby trudno było złapać tutaj organów kontrolnym jakikolwiek punkt zaczepienia. Często się robi tak, że jest token płatniczy robiony na spółce europejskiej, a NFT-ki na spółce zagranicznej. Często również ta spółka zagraniczna nie jest w ogóle powiązana bezpośrednio z tą spółką polską i w ten sposób dywersyfikuje się to ryzyko, zwłaszcza że organom kontrolnym naprawdę jest bardzo ciężko działać przy kryptowalutach, a nie dając im punktu zaczepienia na NFT-ki, obniżamy to ryzyko kontroli, obniżamy ryzyko negatywnych sankcji karno-skarbowych.